A więc, proszę Państwa, tak. Filmik ma tytuł Relaks w ogrodzie z czereśniami i osami. Bierzemy sobie czereśnie, siadamy w ogrodzie, jemy te czereśnie i bardzo szybko pojawiają się osy. Osy, które umilają nam czas. Przyjemnie bzyczą. Osy są niegroźne. Zazwyczaj. Po prostu sobie latają. Trzeba oczywiście uważać, bo czasami taka osa potrafi usiąść na owocu. Żeby takiej osy nie połknąć. Trzeba uważać. A poza tym takie osy sobie mogą latać, przyjemnie brzęczeć, umilając nam czas. Możemy też je obserwować. Ich zachowania, ich lot. Ciekawe stworzenia, ciekawe owady, można by rzec. Czasami taka osa usiądzie nam na ręce czy nodze. To nie trzeba się tego bać. Osy nie żądlą. No chyba, żeby ją tak przycisnąć, tak. Wtedy może urządlić, ale jak tak sobie siedzi, to bardzo jest to wątpliwe, żeby osa urządliła. Mnie w życiu osa urządliła. Pamiętam może ze 3 razy.
Szerszenie dwa razy. I to zawsze były przypadki, kiedy się zbliżyłem blisko do gniazda. Albo raz była taka sytuacja, kiedy przypadkiem chodząc po takich wysokich trawach nadepnąłem na osę. No nie widziałem po prostu jej. A ona nie wiem dlaczego nie uciekła wcześniej. Była taka sytuacja, tak. A tak to poza tym co roku widuję te owady, latają sobie. Nie trzeba się bać. No i tak sobie siedzimy, się relaksujemy z tymi czereśniami i osami. Czas upływa spokojnie. Możemy sobie popatrzeć na... Znaczy ja tu nie muszę wstawać, żeby patrzeć, ale tak pokażę widzom. Roślinność ogrodową typu ogórki jakieś, sałaty, buraki, pomidory, jarmuż, pietruszka, szczypiorek bardzo drobny. Tu niestety zrobię pauzę, bo samolot leci i przerywa ten relaks. Samolot przeleciał, no nie było sensu nagrywać, gdy samolot leciał, ponieważ zagłuszał osy i moje ględzenie oczywiście też zagłuszyłby? Czy zagłusiłby? Zagłuszył czy zagłusił? <laughs> To zagadka dla komentatorów, na pewno ktoś zechce to skomentować. No i cóż, siedzimy sobie. A to już powtarzam, więc już nie trzeba oglądać tego. Siedzimy sobie, oglądamy roślinność, słuchamy brzęczenia owadów, spożywamy czereśnie. I taki to jest ten relaks w ogrodzie.